Cześć, siemanko, z tej strony pokebeex w świątecznym wydaniu. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie jeden z tych dwóch E T B. Dlaczego jeden? E, ponieważ zamówiłem też boksy z tymi samymi Pokemonami, czyli z Roaring Moonem i Iron Valiantem i będziemy robić to naprzemiennie właśnie z tymi boksami. Także zapraszam do dzisiejszego odcinka i otwierania jednego z E T B z najnowszego setu Paradox Rift.
Dobra, już oba E T B przed nami na świątecznym stole. Tak jak Wam mówiłem, mamy dwa warianty tego Elite Trainer Boxa. Mamy Salamence'a z przyszłości i Gardevoir z przyszłości, czyli Roaring Moon i Iron Valiant, i tym się dzisiaj zajmiemy. E T B z przyszłości, Paradox Rift i tutaj mamy tą promkę, która jest w tym zestawie, czyli mamy Deliberta w wersji metalowej, to jest Iron Bundle. Tu mamy pokazane, co jest w takim zestawie, oczywiście standardowo, ale nie będziemy się w to zagłębiać. Zajrzymy sobie do środka i sprawdzimy. Ja sobie wezmę nożyczki, żeby pomóc w otwieraniu. Oczywiście staramy się nie uszkodzić. Miałem pewne obawy, bo ta paczka z tymi E T B leżała całą niedzielę w paczkomacie, także zastanawiałem się, czy wilgoć nie zaszkodzi tej paczce. Natomiast no wiadomo, bo śnieg leży, akurat w momencie nagrywania tego mamy śnieg za oknem, ale okazało się, że pudełko dobrze się ma, było dobrze zabezpieczone. Tu zobaczcie, jak fajnie wygląda to bez tej folii. Takie fajne zdobienia ma to pudełko. Tak wygląda z przodu, z tyłu. Ci, co mieli styczność z E T B, na pewno nie będą piali z zachwytu, są ładniejsze, ale były też brzydsze, gorsze. Tutaj po zdjęciu tej otoczki mamy standardowo oczywiście broszurkę, w której mamy wypisane zasady, jakieś takie ogólne, pokazane karty i tutaj mamy set, czyli wszystkie karty, jakie możemy znaleźć w Paradox Rift. Po kolei numerami można tutaj sobie pozaznaczać karty, które już mamy, ale z reguły wszyscy to robią w jakichś programach, które mają na telefonie. Tutaj przechodzimy do Illustration Rarek. Bardzo fajny jest ten Gimmighoul. Bardzo mi się podoba. Grzybek też mi się podoba. Głośnik mi się też podoba. Tutaj mamy Mantaja za oknem, pod wodą. Także no bardzo ładne są te karty. Tą kartę trafiłem ostatnio. Tu Salamence'a zresztą w full arcie też. Także jakieś tam karty już udało się zdobyć. No tu ten Gholdengo to jest po prostu hit też. No i te dwie, ten Salamence i ten Iron Valiant w tej wersji Full Art Secret Illustration Rare to jest po prostu bomba. Oczywiście bym się cieszył, jakbym którąś z tych kart trafił. Natomiast wiadomo, jak to jest z E T B, z boosterkami. Trzeba mieć trochę szczęścia. Tu mamy standardowo znaczniki obrażeń, mamy kostki. Tutaj mamy akurat taką zieloną i oczywiście te brzydkie małe kosteczki, które są chyba w każdym E T B teraz, poza tym, e, chyba U P C, bo tam były inne. I chyba setem sto pięćdziesiąt jeden, musiałbym sprawdzić, nie pamiętam. Tu mamy tą pro-, promkę, mamy tego Iron Bundle, czy jakąś tam zwie. Delibird w metalowej wersji, Robo Delibird, wersja Future.
Oczywiście my sobie ją później wyjmiemy z tego papierka. Tu mamy bulk kart energii, też nic zaskakującego. Koszuleczki, kodzik na ten zestaw. Koszulki chyba mi się te bardziej podobają niż ta wersja, która będzie tam w tym Roaring Moonie. Tu mamy przekładki. Z tej strony tak wyglądają, z drugiej tak. Dajcie znać, czy wy w ogóle używacie tych przekładek, bo ja wam powiem, że jeszcze jak trzymałem w kartonach karty zwykły bulk, to używałem, ale tyle mam tych przekładek teraz, że te w sumie zostają w tych pudełkach E T B. Tu mamy natomiast boosterki, jest ich trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć boosterków, czyli nie więcej, nie mniej, tyle ile powinno być. Przełączymy sobie kamerę. Dzisiaj niekoniecznie tak bardzo z góry, bardziej pod kątem, żeby było widać krasnala Mikołaja w tle. Otworzymy sobie oczywiście, o, ta folia dosyć mocno trzyma, więc nożyczki pod ręką, użyjemy ich i wyciągamy naszą promkę. Zobaczymy, jak prezentuje się bez tej brzydkiej folii i wygląda ona tak. Bardzo ładnie, aczkolwiek mnie bardziej podoba się ta wersja z E T B z Roaring Moonem. Tam mamy Jigglypuffa i on bardziej mi się podoba na tej grafice. Chociaż oczywiście ta nie jest brzydka, też jest ładna. Dajcie znać, jakie wy E T B ogólnie wybieraliście, czy kupiliście oba, czy tylko jedno i jakie wybraliście w takim razie. Ja gdybym miał wybierać, to o dziwo wybrałbym to z Salamencem z przeszłości, mimo że grałem w grę Violet na Switchu i bardziej przypadły mi do gustu te Pokemony Paradox z przyszłości. E, mimo to, no, ze względu na tą promkę pewnie wybrałbym to drugie E T B. Tu macie kodzik na pierwszy boosterek, bo się rozgadałem, a tu już pora na otwieranie boosterków i dropienie. Mamy Nickit, Gligar, Blibuk, Mela, Slitherwing, mamy Dynię Duszka, ale nie w rewersie, mamy Swablu w rewersie właśnie, pierwszym. Mamy Porygona dwójkę i Morpeko na końcu holo, czyli tutaj nic. W ogóle zatrzymajcie sobie i zwróćcie uwagę na te boosterki, jak one są ułożone. Ja tego nie sortowałem, to są boosterki wyciągnięte tak z E T B. Wygląda tak, jakby ktoś sobie ułożył je i zapakował do pudełka. Także dziwne, pierwszy raz spotykam się z taką sytuacją. Tu macie kodzik na drugi boosterek. Przekładamy kartę. Energia psychiczna w tym boosterku i lecimy Fuecoco, Snorunt, Miecz, Durant, płyta C D, Łuk Trio, Yveltal, Latios na drugim rewersie i Espathra w holo. Czyli tutaj w drugim boosterku też nic. Słuchajcie, dajcie znać, czy wy jesteście Team Koraidon, czy Team Miraidon i czy graliście wersję Violet, czy graliście wersję Scarlet. Jeżeli w ogóle graliście mm, w gry Pokemon na Switchu, tu macie kodzik na następny boosterek. Bardzo mnie ciekawi, Ile jest tutaj wyznawców Miraidona, a ile Koraidona. Ja osobiście, tak jak wspominałem, jestem team Miraidon, bardziej mi się ten Pokemon podobał. Natomiast przechodząc do boosterka, mamy tutaj Gimmighoula, ale niestety nie jest to Gimmighoul takiego, jakbym chciał. Mamy Gabite'a, wolałbym Garchompa, ale trafia się Roaring Moon E X, jest, dobra. Fajnie, fajnie, w końcu dropiki to całkiem dobry, bo z tego co wiem, to ta karta jest bardzo pożądana przez graczy chyba. E, tak jak swojego czasu Charizard, też ten E X w wersji właśnie mrocznej, przez co osiągał absurdalną dla mnie cenę, ze względu właśnie na to, że był to Charizard i była to karta grywalna, ale mogę się mylić, jeżeli chodzi o Roaring Moona. Ja z karcianką, z graniem w karty mam, e, mało do czynienia, nie jestem żadnym znawcą w tym temacie, także polecam inne kanały, między innymi kanał Dominika T C G, on tam fajnie to tłumaczy, sam czasem coś fajnego wyniosę z tego. Tu macie Horsea, Joltik, Natu, Remoraid, Technoradar, Steenee, Counter Catcher, Purrloin na reversie i Profesor Turo na reversie. Fajnie, Future. I to jest to takie inne reverse holo, takie specjalne. I Golisopod, ostatnia karta w holo, czyli tutaj też nic, ale fajnie, że trafiło się ten reverse, Profesor Turo. Lecimy z boosterkiem, z Garchompem, z kolejnym, także dojechaliśmy do środka, do połowy boosterków. Mam nadzieję, że coś fajnego się jeszcze trafi w tym E T B, że nie skończymy na tym jednym dropie. Energia mroczna i znowu Joltik, i znowu głośnik, i rybka, duszek, druga rybka, znowu C D. Mamy robaczki, mamy jeszcze więcej robaczków. Jak robaczki, to i myszki na rewersie. I ostatnia karta Tsareena E X. Także fajnie, jeszcze po terastalizacji. Czyli mamy to, co chciałem. Może nie jest to Illustration Rare'ka, natomiast zawsze lepiej trafić E X-a niż zwykłe holo. Tym bardziej, że jeżeli ktoś chce zebrać cały set, to i tak musi później zaopatrzyć się w takiego E X-a. A jeżeli już jesteśmy w temacie setów, to muszę Wam się pochwalić, że jestem bliski zgromadzenia, zebrania swojego pierwszego master setu, z czego jestem bardzo dumny, ale z tego zrobimy sobie oddzielny odcinek. Natomiast tutaj lecimy z kolejnym boosterkiem, znowu Gimmighoul, ale w zwykłej wersji mamy Absola, Mosquirrain, tutaj mamy jakiś boosterek, mamy Porygona, tylko tą podstawową wersję, Dodozo i Latios, tylko tym razem w holo, fajnie, bo się trafił wcześniej w reversie, czyli jak widzicie, już jesteśmy bliżej skompletowania podstawowych chociaż kart z setu Paradox Rift. Zauważyłem, że dużo osób też tak robi właśnie, że Yy, próbuję sobie chociaż zebrać te karty, te podstawowe sto pięćdziesiąt, dwieście, w zależności tego jak to jest, bez tych illustration rarek, to też nawet jest fajny sposób. Ja też pomyślałem, że mogę tak robić, mam dużo tych kart. Zubat, Natu, Purrloin znowu, Mienfoo, tu mamy płytę C D, mamy Iron Bundle w wersji zwykłej, ale mamy też promkę, także Technoradar, Snorunt na rewersie i Nickit na drugim i pod spodem kupa kamieni w holo, czyli tutaj też nic. Natomiast wracając do myśli sprzed boosterka, jest to fajna jakaś opcja. W ogóle zostaje nam dwa boosterki. Oczywiście otworzymy sobie Armarouge'a, zostawimy Garchompa na koniec. Wracając trzeci raz do tej myśli swojej o setach, jest to fajna jakaś tam opcja. Ja tak yy, postanowiłem, że zrobię z setem sto pięćdziesiąt jeden, bo naprawdę dużo y, trafiłem kart y, reverse i zwykłych. Także niewiele w ogóle mi brakowało do tego, żeby zebrać wszystkie sto pięćdziesiąt jeden Pokemonów. Tu mamy natomiast kasztana, mamy rekina, mamy małpkę, mamy dżdżownicę, znowu profesor Turo, mamy łasicę i mamy do kompletu profesor Sadę w tym wariancie z przeszłości, w tym fajnym reverse holo. Tu natomiast mamy Wigleta i na końcu mamy grzybka, wersję Paradox z przeszłości. Także tutaj też holo. No dobra, trzymajcie kciuki, bo został Last Pack Magic, jak to mówią poketuberzy. Także trzeba tutaj nadgonić, bo na razie kiepsko to wygląda. No nie wyobrażam sobie, żebym został z dwoma dropami plus ta promka. Tu macie kodzik, trzymajcie te kciuki. Przekładamy jedną kartę i zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Mamy energię walczącą, mamy Forested, Gible, Panpour, Blitzle, Counter Catcher, Mosquirain, Encid Booster, Zekrom w reversie. Nie miałem nigdy tego poka. Dobra, i mamy Vanillish, czyli lody, sklep z lodami. I na końcu Palkia w holo, ale powiem Wam, że prześliczna jest ta e, ilustracja. Ja nawet nie zwróciłem uwagi, jak przeglądałem listę kart, które można trafić tutaj w secie. Nie zwróciłem uwagi na tą e, grafikę, natomiast no, karta jest naprawdę obłędna. I to jest jeszcze drop y, z tego typu, co się ich nie chce, nie spodziewa, a się trafiają. Także bardzo fajnie. Wsadzimy sobie ją w koszuleczkę, na pewno trafi do albumu, do innych ilustracji tego typu. W ogóle fajnie, że producenci kart poszli w tym kierunku. I dalej mamy karty pokroju Galerian Gallery, czy wcześniej Trainers Gallery, czyli te właśnie Illustration Rareki, czyli karty z bardzo ładnymi grafikami, które cieszą oko. Mnie osobiście one bardzo się podobają i wolę ich od na przykład zwykłych E X-ów. Natomiast jeżeli chodzi o nasze karty, to mamy Roaring Moona, mamy tą Sareenę E X, której mogłoby nie być, ale lepiej jak jest. I mamy tą naszą Illustration rękę przepiękną. Nie można oczywiście zapomnieć o tej promce, która była w tym konkretnym E T B. Tak ona się prezentuje. E, ocenę, czy te dropy są satysfakcjonujące, zostawiam Wam. Mnie natomiast myślę, że satysfakcjonują. Jeżeli chodzi natomiast o to E T B z Roaring Moonem, z Salamence'em z przeszłości, to otworzymy sobie go jakoś w przyszłości, natomiast niekoniecznie w kolejnym odcinku. Zrobimy sobie na przykład przerwę na jakiegoś boksa z tymi Pokemonami. Ja natomiast standardowo zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapy w górę, komentarza i do zobaczenia w przyszłym odcinku.